Siema, siema, lecimy z kolejnym materiałem. A co takiego dzisiaj będzie? Dostaję mnóstwo pytań w komentarzu, jak wygląda mój aktualny trening barków. Więc dzisiaj Wam pokażę, jak to wygląda. Ja już jestem po treningu klatki i pleców. No i w sumie poprosiłem panią szefową, żeby nagrała, jak mój aktualny trening barków wygląda. Nie przedłużajmy. Ja zabieram się za trening barków, a Wy możecie oglądać, jak on aktualnie wygląda. I jeszcze zaznaczę, taki trening robię zawsze, gdy górę robię, czy nawet samą klatę, to robię po koń-, pod koniec treningu klaty ten trening barków. I tak samo jak dzisiaj robiłem klatkę z plecami, tak samo robię. Po prostu jak robię górę, zawsze robię barki. Tak jak teraz pokażę, aktualnie. Nie ma u mnie sensu robić osobno dnia treningowego stricte na barki. Wolę sobie te barki dorzucić do po prostu klatki, czy pleców, czy klatka i plecy jak robię. Po prostu pod koniec treningu przed łapami. Dobra, się rozgadałem. A ty, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, to zostaw łapkę w górę, komentuj i zostaw subskrypcję, żeby być na bieżąco. Ja nie przedłużam, ja zabieram się za barki. E, zaczynam oczywiście od e, dowolnej wersji facepulla. Ja ostatnio polubiłem, leżąc na ławeczce, przyciąganie warkoczy do czoła plus włączonej serii wznosami w opadzie hantelkami. Jak to powinno wyglądać, to już pokazuję. Dlaczego robię pierw tylny akton ramienny? Bo u mnie on jest najsłabszy, dlatego większą uwagę poświęcam na niego, zaczynając od niego. Nie robię go na sam koniec, jak niektórzy, tylko pierw zaczynam od słabych elementów, czyli mój tylny akton ramienny, żeby większą uwagę skupić na ten akton. No i tutaj robimy około trzech do pięciu serii. Jak to dalej będzie wyglądać, to musicie zostać do końca. I barki traktuję tak samo jak łapy. Krótkie przerwy. Zobaczcie. Odpoczynek, po prostu łyk wody, trochę odetchnąć i to jest dla mnie wystarczająca przerwa. I oczywiście zwiększamy ciężar.
Trening powinien być w miarę rozsądny, nie za długi. Ja staram się ćwiczyć w miarę krótko, znaczy krótko, półtorej, dwie godziny, a intensywnie. O. A wy piszcie swoje propozycje w komentarzu, jakie wy treningi na barki stosujecie. Czy też robicie do góry, czy osobny dzień? Ja uważam, że natural powinien często te barki trenować, dlatego ja robię co drugi dzień, bo robię górę co drugi dzień.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make
Ale już powoli czuć tylny akt naramienny.
change up, rearrange stuff.
Ja w ogóle nie lubię mówić boczny akt naramienny, przedni, tylny, tył barków, bok barków, przód barków. Chyba normalny człowiek wie, o co chodzi. O. Huh.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top,
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest to go-getters.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top.
Jak już mam tylny akt naramienny zrobiony, to zabieram się za wyciskanie hantlami.
Czasem robię hantlami, czasem wyciskanie gryfem siedząc. I tak sobie przeplatam, żeby nie było tej monotonii treningowej taka, że cały czas hantlami, hantlami, hantlami. Tak samo tutaj tylny akt naramienny to nie robię cały czas te same ćwiczenie, tylko różne wariacje facepulla albo butterfly'a. Teraz, to, teraz wyciskanie hantlami, ale w łączonej serii ze wznosami przód. Jak to będzie wyglądać, to już Wam pokazuję. Odkładamy na miejsce. I co my tu mamy? Tu są. I teraz na przemian jednorącz. I tutaj z trzy serie i nie szalejemy z ciężarem. Staram się bardziej na redukcji szczuciem mięśniowym to robić. Już mi nie zależy na redukcji, na szarpaniu, ale bardziej na dokładności. Choć pomimo tego i tak się znajdą znawcy, co i tak nie robisz technicznie. Ja robię według siebie technicznie.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my
Mam dylemat, bo jestem na redukcji. Waga spada w dół. Tutaj możecie zobaczyć, ile aktualnie teraz ważę, ile dzisiaj waga pokazała. Czyli stopniowo sobie schodzimy w dół. I teraz tak patrzę na te czterdziestokilowe hantle. Czy spróbować, czy nie spróbować? czterdzieści kilo hantle. Próbować? To próbujemy.
Jak tak?
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off,
Czy ciężko było? Tak sobie.
Ale dałeś radę.
This life is a nuisance, tie up loose ends. Very human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo.
Chodzi już.
I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a left side, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop off fast.
I jak możecie zobaczyć, na redukcji mogłem poszarpać jeszcze do dziesięciu czterdziestkami, ale znam też swoje granice takie, że Lepiej nie ryzykować, bo motywacja jest, siła jest jako tako, ale nie ma tej energii. I może być tak, że przy dziewiątym, dziesiątym ręka ucieknie czy coś i potem, ale
No napinka lepiej.
i tamtego, co zrobiłem, wyciskania i wznosy w przód, trzy serie i w zupełności wystarczy. Bo też przód barków jest zmęczony, bo dzisiaj też robiłem klatkę, wyciskania. No i teraz ostatnie ćwiczenie na barki, klasyczne wznosy bokiem, hantelkami stojąc. Czasem robię szarpane ruchy nawet dwudziestokilogramowymi hantlami, ale dzisiaj sobie zrobię siedem i pół. Na redukcji tak robię, ale robię to z mega szczuciem. Staram się technicznie to zrobić. No i na większą liczbę powtórzeń, od szesnastu do dwudziestu. Jak powinna jedna seria wyglądać, to już Wam pokazuję. Takich serii robię od trzech do pięciu.
My city's gonna tell you the tale. Everyone was left in the veil. My time won't come to an end. Take a look around, it's a war zone. The damage is already done. Take a look around, it's a war zone. The damage is already done. Take a look around and keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And I'll be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone.
Tutaj ciężaru nie zwiększam, ewentualnie powtórzenia. I tak wyglądała pierwsza seria. I będę sobie co serię albo dodawał o jedno powtórzenie, albo dwa powtórzenia. I tutaj króciutkie przerwy, nawet trzydzieści sekund. No i jak mogliście zobaczyć, tak mój aktualnie trening barków wygląda. Nie robię go żaden, w żaden osobny dzień, tylko po prostu jak robię klatkę, po klacie robię ten trening. Robię plecy, po plecach robię taki trening. Robię klatkę i plecy, robię taki trening. Uważam, że natural, tak jak mówiłem to wielokrotnie, powinien ćwiczyć gęsto i często, a nie tam raz w tygodniu barki, raz w tygodniu klatkę, raz w tygodniu łapy, raz w tygodniu nogi. Tu. Takie rzeczy to zostawcie koksiarzom. I co? Nie przedłużam tego materiału. Jeśli podobają się materiały, to zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentuj, czy próbowałeś taki trening, jaki ty robisz trening na barki. I co? Widzimy się w kolejnych materiałach. Yo!